Człowieku, to jest Laasiu.
Bo ja jestem jak duch, czarny styl, wszystko co jest czarne dla mnie drill. Lubię białe, ale prochy to jest syf, chodzi mi o kolor. Ja jestem czarną postacią, tak jak zjawa, co przy paraliżu sennym przychodzi do ciebie w nocy. Coś mnie dusi, nie wiem co, może to jest sen, a może po prostu kurwa wydaje mi się. Chyba znowu się pierdoli wszystko mi, a może po prostu jestem pizdą, no i nie potrafię żyć. Proszę Boże, zatrzymaj ten czas. Żyję szybko, jakbym zaraz musiał umrzeć. Czas chyba nie lubi mnie, życie w chuj cenne. Ja się bardzo dobrze bawię, chociaż życie to nie powód na zabawę. Pewne moje błędy zrozumiałem, przez niektóre życie sobie rozjebałem. Dużo ja fałszywych poznawałem, teraz ja na wszystkich patrzę tak ostrożnie, jakbym nóż trzymał przy łapie. Czekaj ziomek, muszę ja ci coś powiedzieć. Unikaj frajerów, no i nie bądź kurwa leszczem. Nie bujaj się z fałszywymi, no bo jak coś masz, no to są przy tobie, a jak nie masz, no to cię nie znają. Bo ja jestem jak duch, czarny styl, wszystko co jest czarne dla mnie drill. Lubię białe, ale prochy to jest syf, chodzi mi o kolor. Ja jestem czarną postacią, tak jak zjawa, co przy paraliżu sennym przychodzi do ciebie w nocy. Przychodzi do ciebie w nocy, mały jakiś duch. Tylko się jego nie bój, bo to tylko ja. Zanim przyjdzie się uśmiechnij, zapal sobie ledy, usiądź i poczekaj sobie na niego. Zadyma na chacie, palę kurwa cały czas. Z nudów tylko palę, bo nie wiem co robić mam. Przyjarany głos, zjarałem 5 gramów, jeszcze kurwa więcej chcę. Rozjebany leżę, fajnie kurwa mi tak jest. Mocno walę basem, zajebiście glebę. Życie to jest sen, no bo jestem tu na chwilę, a później w trumie leżę. Życie to jest sen, życie to jest sen. Szybko się z niego obudzisz i będziesz w trumie.